Siema moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i dzisiaj w Parku Solankowym miała miejsce prezentacja pierwszoligowej drużyny K S K QEMETICA Noteć Inowrocław. Jak to wyglądało i co do powiedzenia miał trener drużyny, no i zawodnicy? Oglądajcie koniecznie i przekonajcie się sami. Siema, z tej strony Kuba z portalu K I dwadzieścia cztery Info i jest dzisiaj z nami trener K S K QEMETICA Noteć Inowrocław.
Dzień dobry, witam.
Panie trenerze, kilka słów o pierwszoligowych planach. Jakie emocje, jakie przeżycia, jakie przemyślenia?
Myślę, że emocji będzie sporo. Mam nadzieję, że tych pozytywnych będzie najwięcej. Eee, no, dzięki tym naszym wspaniałym kibicom, szóstemu zawodnikowi, mam nadzieję, że tych zwycięstw będzie więcej niż porażek. Eee, no i na koniec sezonu wszyscy będziemy zadowoleni, uśmiechnięci eee, z wyniku, który uda się uzyskać drużynie e, w Inowrocławiu.
Czy jakieś taktyki, czy przemyślenia na temat jutrzejszego meczu?
Nie, no na razie jesteśmy na etapie e, mocnego treningu. E, nie mamy, nie robimy na razie scoutingu e, drużyny przeciwnej. E, myślę, że wynik jest sprawą drugorzędną. E, ważniejsza jest gra, czyli jak będziemy wyglądali na boisku i to jest czas jeszcze zgrywania. Jeszcze mamy ponad trzy tygodnie do pierwszego meczu, więc najważniejsze, żeby chłopaki poznawali siebie na boisku, swoje mocne strony i, i, no i pokazywali też dobry basket. No, po to, po to też przychodzą kibice, żeby, żeby zobaczyć fajną koszykówkę.
Dokładnie, liczymy na wielkie, emo- na wielkie emocje. A czy są jakieś zespoły, przed którymi obawia się pan grać? Albo nasi, nasi, nasi zawodnicy?
My nie możemy się nikogo obawiać, tak? Musimy z, nawet faworytom tej ligi, którzy chcą wejść do Ekstraklasy, musimy stawiać mocny opór i walczyć o zwycięstwo z każdym zespołem.
Bardzo dziękujemy. No i widzimy się na meczach pierwszoligowych K S K QEMETICA Noteć Inowrocław. Trzymajcie się, cześć. Jest z nami dzisiaj Janek Malesa, zawodnik pierwszoligowej drużyny K S K QEMETICA Noteć Inowrocław. Siema Janek.
Witam serdecznie, cześć.
Jak przeżycia i przemyślenia przed pierwszym meczem w pierwszej lidze?
No nie możemy się już doczekać do pierwszego oficjalnego meczu. Koniec września startujemy, zapraszamy wszystkich na halę. Cała drużyna teraz ciężko pracujemy i nie możemy się już doczekać.
Liczycie na wielkie emocje, tak jak kibice?
Tak jest, no, emocje na pewno będą duże. Tutaj y, widać, jakie jest zainteresowanie w Inowrocławiu koszykówką, dlatego wierzę, że w każdym meczu będzie, będzie gorąco.
A czy masz jakieś drużyny, które wydają ci się trudniejsze na przykład do pokonania? Czy łatwiejsze, trudniejsze? Miałeś już takie przemyślenia, robiłeś taki harmonogram, hierarchię masz drużyn w pierwszej lidze?
A w pierwszej lidze y, jest kilka drużyn, które po prostu aspirują do awansu, do ekstraklasy. To one, one te w teorii są najmocniejsze, ale z takimi drużynami gra się najfajniej, bo chce się im utrzeć nosa.
No i miejmy nadzieję, że wy też aspirujecie do wejścia do Ekstraklasy.
My aspirujemy do tego, żeby wygrać każdy kolejny mecz i, i piąć się w górę tabeli.
I dawać radość kibicom.
Tak jest, zdecydowanie.
Dzięki, no i my widzimy się już na pierwszym meczu, który już za trzy tygodnie. Także trzymajcie kciuki za Noteć Inowrocław i widzimy się niedługo. Siema.
Do zobaczenia.
A wy będziecie oglądać wszystkie mecze K S K Noteć Inowrocław? Dawajcie znać w komentarzach, a my z chęcią je poczytamy. Siema i widzimy się niedługo. No i oczywiście kibicujemy biało-niebieskim. Trzymajcie się, cześć.